Witam Państwa bardzo serdecznie. Czas na sportowe święto w samym sercu Sierpca. Już 18 maja na Stadionie Miejskim zmierzy się reprezentacja Sierpca, miasta ze smakiem, oraz reprezentacja artystów polskich.
Nie wiem, czy najlepiej nie będę czuł się jako rezerwowy.
Szykujemy jakąś specjalną broń na artystów, dwóch bramkarzy, może coś?
Myślę, że trzech nawet, jeszcze trzeci będzie.
Z nas dwóch zrobiłby trzech.
W drużynie rapu na co dzień występują aktorzy, piłkarze, piosenkarze, m.in. Piotr Świerczewski, bracia Mroczek, Marek Włodarczyk, Sebastian Mila, zespół Pectus i wielu innych artystów. Komentatorem spotkania będzie legenda polskiego dziennikarstwa, pan Dariusz Szpakowski.
Aj, będzie bramka! Jezus Maria, jaki błąd Boruca!
Poprowadzi mecz pan Artur Ciecierski, burmistrz Zakroczymia, oraz najładniejsza polska sędzina, pani Karolina Bojar. Pot, łzy i wielkie emocje. Wszystkich Państwa serdecznie zapraszam 18 maja na Stadion Miejski przy Centrum Kultury i Sztuki. O godzinie 19 oficjalne przecięcie wstęgi, o godzinie 20 rozpoczęcie meczu, a w międzyczasie gry i zabawy na terenie stadionu oraz boiska wielofunkcyjnego oraz 11 food trucków na pierwszym zlocie food trucków w Sierpcu. Serdecznie Państwa zapraszam. Trzymajcie Państwo kciuki za reprezentację Sierpca, miasta ze smakiem. Mam nadzieję, że uda mi się wbiec w podstawowym składzie.
Przyjeżdżają, czekamy na nich.